Zabawa z MOsTE, kurwa, w QuakeCon o 35 tysięcy złotych. Tyle kasy zajebał MOsTE, kurwa, bo nie miał fajki. Wkurwił się, bo gracze go zaczęli cisnąć, a ten w wkurwieniu zaczął napierdalać wszystkich graczy w całej hali. Tu widzimy graczy, którzy zostali napierdoleni przez MOsTE. Tu widzimy jednego kolesia, dostał taki wpierdol, że leży pod kocem. Szkoda mi zioma. Rozmawialiśmy z jego najlepszym kumplem, przyjacielem Walterem. MOsTE był tak wkurwiony, że jak kurwa nie zdążyłem go uleczyć, zajebał mi tak, że rozjebał mi pół czachy. Pierdolę, przerzucę się na kaptur. Kurwa, tu widzimy MOsTE, jak napierdala 500 headów w CS 1.6 za rogu, wpierdalając zestaw Happy Milka. Tu kurwa widzimy graczy FIFA 2019, Szymonix, kurwa net, kurwa jak się zobaczył, jak MOsTE gra, to totalnie mu odpierdoliło. Jestem kurwa ojcem MOsTE od kurwa 4 lat. Nie wiedziałem, że jak on się wkurwi, to rozpierdoli całą halę i zacznie napierdalać wszystkich. Musiałem mu przynieść 40 ram szlug, żeby się uspokoił, bo kurwa przecież to by było masakra. Niestety, kurwa jak wyszedł, rozjebał 4 wieżowce, w tym mój kurwa dom. Gdy się dowiedziała babcia MOsTE, totalnie jej odpierdoliło. Prawie dostała zawału serca, napierdalając się po głowie, chciała rozjebać sobie system i w ogóle, kurwa, Elbląg, cały Elbląg najebany, kurwa, świętował MOsTE wkurwionego 2 miesiące, napierdalając się pod głowach i symbolizując MOsTE, napierdalając heady. Kurwa, jestem prezydentem, kurwa, całej Polski, ale kurwa, to co MOsTE zrobił, to ja pierdolę, kurwa, chyba trzeba go wycofać z turnieju. Zobaczycie zaraz, kurwa, MOsTE jak gra. To się totalnie odpierdala. MOsTE jak się wkurwi, zaczyna cisnąć wszystkich graczy, kurwa, i zaczyna napierdalać wszystkich graczy w całej hali. A kurwa, włączy sobie aima i zaczyna napierdalać.